Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie 11 marca 2022 roku, także co, zobaczymy, co dzisiaj będzie w sklepie. No i uwaga, uwaga, a dzisiaj mamy Joy, pani Joy za 1200, czyli powrót, w ogóle dostała ostatnio nowy styl, wyborna wrotkarka, także ciekawe. I nowe skinki mamy. Pani Halley za 1200, oj, ten skin wygląda dobrze, no. I panią Leela za 1200, także ciekawe. I ametystowy kieł i mrugaczkowe. I cały zestaw najlepsi kumple za 2200. Także tak to się prezentuje. Paczucha za 800, pakiet za 800, pudełkowy pobijak za 800, bąbelkowy latacz za 800, posklejany pudło za 300, Victoria Saint za 1200, Hart za 800, ciekawe, to chyba powrót jakiś, Hopak za 800, Gładkie ruchy za 800, Capoeira za 500 kolejny raz powróciła i Świętowanie za 200. No i dalej pakiet zadań awansu monarchini, tutaj Marshinobi Marsha, Marshmello, darmowej temki ze Święta Kobiet, Spider-Man MJ, Naomi Osaka i to tyle. Także co widzę, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, że stawić sobie kanałeczkę, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie. No i dzisiaj dosyć ciekawy sklep. Ja się z wami żegnam, siemaneczko.